Siemano, z tej strony TerroR, witam was w kolejnym odcinku z F.E.A.R. Tak, w ostatnim odcinku szliśmy za Keigenem i w dzisiejszym odcinku robimy to samo. Dobra, tu na początku mamy paru kolesi. Dobra, widzę tam kolesia. No. Zgiń. No, zgiń, Jezu! Ci to chodzą tam i z powrotem. Tak, może podbiegnij za mną i tu się schowaj. Masakra, ale nie wiem, czemu oni podbiegają w ogóle do mnie. Dobra, mam punkt kontrolny, snajperkę tutaj mamy. Snajperka. Szkoda mi tej broni i to strasznie. Bom. Dobra, nic, ja robię krótkie cięcie i zaraz do was wracam. Dobra, jestem z powrotem, możemy dalej grać. Nie wiem, po co nam snajperka. No dobra. Dobra. No, achievement dostałem przy okazji i zapisywanie. Co? Da fuck, można się schować za drzwiami, dobra. Dobra, co się dzieje? No, fajna muzyka. No, nie wiem, czy iść dalej, czy nie. Nic, idziemy. Wszyscy do mnie strzelają. No, szybko, szybko, przeładunek. Kurwa, skąd? Ja pierdolę. No dobra, wchodzę tutaj. Dobra, zabijamy ich.
Dobra, zabity. Co to jest? Ta fuck. Aha, rakietnica. <clears throat> Dobra, coś przeczuwam, że będzie robot. Jeszcze ktoś. Dobra, myślę, że to wszyscy, więc idziemy dalej. Dobra, tu się nie da. Kurwa, nie. Spierdalaj. Dobra, kolejny zapis. No najpierw idziemy zobaczyć, co tutaj jest. Ta snajperka serio fajna jest. Dobra, tu nic nie ma. Dobra, przeładunek jest. Dobra. Fuck, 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 fuck. No, czemu nie umiem? Nie umiem. Żal. Litera M je zbugowała. No zgiń. Dobra, zginął chyba. Super, 11 naboi. Świetnie. O kurwa. Też mi zajebali z granata. Dobra, chyba padł koleś. Ja sobie <laughs> użyję apteczki, bo mam dużo życia. Dobra, jeszcze tu koleś się chowa. Nie mam z czego <laughs> strzelać, mam tylko snajperkę. Headshot ładny. Dobra, kolejny zapis. Podnosimy amunicję, tu mamy te mini apteczki, ale ja nie potrzebuję. Piątka. Dobra, bierzemy to. Co my tu mamy? Wzmocnienie jakieś. Tu mamy amunicję. Nic, 4 rakiety zostały. Trochę amunicji do M4. Chyba to jest M4. A, że niby takie kino, taka ściema. Okej, gen.
Chyba trzeba iść tędy. The fuck. Serio nie mogę drzwiami wyjść? Wow. Okej, gen. Jezus Maria, kurwa. Ja pierdolę. Alma, ty po prostu...
It looks like we're gonna have to circle around quite a ways to get to Still Island.
Do zawału mnie po prostu
The bridge is out on the main road.
zaprowadzi. Masakra. Dobra, zobaczmy, jakie mamy zadanie. Znajdź tunel towarowy, ruszaj linią, bla bla bla. Super. Czyli to samo co wcześniej. Jeszcze jedno zadanie doszło. No i nic, trzeba to wykonać, więc idziemy dalej. Wow, co to jest? Możesz w kurwę.
Repairs complete.
Aha, dobra. No, wsiadaj. Wow, yeah! Pięknie! <clears throat> No to nakurwiamy! O, zajebiście, mamy robot. Dobra, jak to było? Na G rakiety. Tu, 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 na G. Tup, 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 tup. No zgincie, co już mi tu robota rozdupić chcecie. Tararara. Nie wiem, to się chyba nie regeneruje. Nie, regeneruje się. <clears throat> Dobra. Slow motiona się nie da. Wow, ktoś do mnie znowu nadupia. Zgiń. Jestem lepszy. No i ładnie, dobra. No idziemy dalej. Robot po prostu jest świetny. Oj, chwila. Dobra, jestem z powrotem. <clears throat> Sorry za to cięcie. Dobra, co my tu mamy? Kolesi. Do rozwalenia. O, kolejny robot. No zgiń.
Już koleś jeszcze tam. Nie widać go, no. Masakra. <clears throat> Gdzie się tam chowasz? Dobra. Ty zgiń. Jezu, z 10 stron do mnie strzelają. Dobra, chyba zginął tamten. Kolejny robot. Jezu, ile tych kolesi jest. Dobra, chodź tu. Slow motion by się przydał. No zgincie. Dobra, zginął. Ten też zginął. No, kolejny tutaj z tą rakietnicą jest chyba. No tutaj sobie. Uwaga, uwaga, na co? Fuck, co to było? No ten lepszy robot, zajebiście. Alarm, alarm. No wyłaź, Jezu. <laughs> Nie zdążyłem wyjść, the fuck. A naciskałem E. Dobra, jeszcze raz. Czytaj ostatni zapis. Zobaczymy, gdzie skończyliśmy. Dobra, 100%. No nie, dobra, nic, ja robię krótkie cięcie. Sorry, trzecie już, no, ale nic, robię cięcie i jak tam będę, to wrócę do was. Dobra, jestem z powrotem. Udało mi się to przejść, no wróć. Udało mi się to przejść i wskoczyć do jakiejś dziury i omal bym nie zginął. Dobra, jestem w jakiejś dziurze, nie wiem w ogóle jakiś...
Still can't find a way through. There's too much rubble. We must be getting close to the epicenter of the explosion.
Dobra, dobra. Dobra, szczerze, wow. Dobra.
Idziemy spokojnie, nikomu nic nie robimy. Idziemy po prostu z nimi. Oni gdzieś tam się pałętają. Nie, no, nawet nie trzeba na nich amunicji zużywać, ale przydałaby się apteczka. I Kagan. Kagan, nie rób tego. Oj, oj. Nie, to jednak było złudzenie. Więc pytanie, gdzie jest Kagan? Gdzie on może się znajdować? Tego dowiemy się za chwilę. Dobra, nic, nie wiem, sketch... Wow, albo coś strzeliło, albo po prostu taki był dźwięk skoku. Chyba dźwięk skoku, dobra, nic. Biegniemy po stromej ścianie. Wow. Nie wiem, wow, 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 ale mi znosi, the fuck. Dobra, nic. A, ała. Dobra, skaczemy w dół. I przechodzimy przez okno. Nie. Tu jest jakaś dziura, dobra, świetnie. Więc przechodzimy przez nią. Dobra, to kibel. <laughs> No fuck. <laughs> O, fajnie, woda się leje. Prysznic. Oby nie było tu żadnych. Wow, wow, ale... Zobaczcie, jak to wygląda epicko. Tam gdzieś miasto w oddali. Dobra, pytanie teraz, gdzie ja mam iść? Tu na pewno nie, nie, może tutaj? Chyba tak. Słyszycie, jak nasz bohater ciężej oddycha, serce mu bije i Kagan. Dobra, znalazłem Kagan, dobra, nie. To znowu nie Kagan, dobra. Znaleźliśmy tunel. No i nic, na tym byśmy skończyli kolejny odcinek z Feara. Ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapki w górę i oczekujcie kolejnych odcinków z Feara. Będziemy dalej szukać Kagena. No i to na tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć.